Witajcie, moi drodzy, w codziennym podcaście. Dzisiaj taki troszeczkę smutniejszy temat, dlatego że nie wiem, czy znacie, ale ja znałem dosyć długo, ceniłem artystę Witka Muzyk Ulicy, dokładnie Witek Muzyk Ulicy, czyli Witold Mikołajczuk, tak się nazywał. Witek Muzyk Ulicy to była jego ksywa taka artystyczna. Zmarł 4 stycznia, a dzisiaj 13 stycznia jest jego pogrzeb. Powiem wam, że jego twórczość jest mi znana już od ponad 7 lat. To właśnie wtedy, kiedy tam w moim życiu było jak było. Rozszedłem się wtedy, znaczy dostałem jakby tak, odszedłem sobie od dziewczyny, no i pierwsze lata były ciężkie, wiadomo jak to bywa. No i w sumie ta jego muzyka towarzyszyła mi w ciężkich chwilach, w radosnych chwilach. Był to artysta, który po części jakby odzwierciedlał też moje potrzeby takie wyjścia z systemu, byciem takim właśnie człowiekiem, który jest niezależny. Też lubię chodzić na boso, tak jak on chodził sobie na boso z akordeonem i grał, komponował, śpiewał utwory patriotyczne, utwory antysystemowe. Jest mi to bliskie, moje serce czuje podobnie. Co zastanawiające jest w tym wszystkim, że Witek Muzyk Ulicy miał 42 lata. Oczywiście prześledziłem informacje, jakie były na portalach, w internecie i nigdzie nie odnalazłem przyczyny śmierci. Co się stało, że tak młody człowiek wydawałoby się w dobrej kondycji, bo tak wyglądał. Szczęśliwy, z planami na wydanie nowej płyty. Pod koniec 2023 roku miała wyjść jego nowa płyta, a tu 4 stycznia nagle okazuje się, że młody facet umiera i nikt nie podaje przyczyny, nikt nie pyta o to, co się stało, na co zmarł. Dzisiaj obejrzałem trochę materiałów z jego udziałem. Był film, jest nadal film na YouTubie, w którym gra na żywo swoją najnowszy kawałek, po czym przerywa i zaczyna właśnie opowiadać, co on myśli o tym wszystkim, o tym świecie, w którym się teraz żyje, że bardzo mu się to nie podoba, że ludzie zamienili wszystko na asfalt i beton, że już nie widzą tego, że w lasach brakuje zwierząt, brakuje, nie wiem, grzybów na przykład, że brakuje świeżego powietrza, że jesteśmy cały czas odciągani od tego, co natura nam powinna dać, co nam daje to szczęście właśnie, ten spokój, który mamy, kiedy łączymy się chodząc choćby na boso, kiedy wtedy tak naprawdę możemy się oczyścić z elektrosmogu. Sam to robię lubić, <laughs> sam to robię po prostu i I czuję, że to daje dużo pozytywnych zmian w organizmie, jeżeli chodzę sobie boso tak po trawie. Także jest to bardzo zastanawiające, co się wydarzyło, jak to się stało, że młody facet umiera. I najdziwniejsze jest to, że nikt nie zadaje pytań. A nowa płyta, która miała wyjść, miała być taka też typowo antysystemowa, z tego co kojarzę. Jego utwór, po którym tak naprawdę stał się znany, to Proszę Polsko, nie umieraj. I to daje mi dużo do myślenia, że tak wydaje mi się, że ten nasz kraj to jednak cały czas nie jest wolnym krajem. Bo każdy, kto jest prawdziwy i widzi to, co się dzieje i o tym mówi, zostaje jakoś szybko uciszony w różnoraki sposób. Dlatego to są tylko moje takie przemyślenia, że nie wykluczam też takiej możliwości, że po prostu Witek mógł być chory na jakąś nieuleczalną chorobę i stąd też jego, jakby to powiedzieć, nagła zmiana, rzucenie korporacji, rzucenie pracy w korporacji, wyjście, kurczę, na ulicę na boso tak naprawdę z akordeonem. Jak sam opowiadał, dopiero uczył się grać na akordeonie, zaczął grać jakieś tam skoczne nuty, a po 3 miesiącach dopiero zaczął komponować. Więc, ale no ciężko po prostu, ciężko coś powiedzieć. Z drugiej strony, no, system nie lubi tych, którzy mówią otwarcie o tym, jak on działa. To w sumie tyle w tym odcinku. Zostawcie komentarz, napiszcie, co sami o tym myślicie, czy znacie twórczość Witka. Witek Muzyk Ulicy, tak dokładnie jest, tak brzmi jego pseudonim artystyczny. Czy znacie jego twórczość? Jeżeli nie, to macie okazję poszukać sobie w necie jego kawałków. Wszystkie jego płyty są chyba udostępnione za darmo na YouTubie, z tego co pamiętam. Także możecie sobie posłuchać. Ja też zaraz sobie właśnie posłucham ostatniej płyty z 2021 roku, bo jakoś nie kojarzę jej. Nie wiem dlaczego. Dwie poprzednie płyty mam, słucham dosyć często. Nie wiem, jak to się stało, że przeoczyłem. Mam nadzieję, że ta ostatnia płyta pośmiertnie też zostanie wydana, bo na pewno jest ciekawa. A skoro miała być wydana pod koniec tego roku, to prawdopodobnie jest nagrana. Chyba że to był kolejny powód, dla którego nie żyje. Może, że ktoś chciał zrobić na jego płycie po śmierci. Dużo jest pytań, mało odpowiedzi, jak zawsze. Jeszcze raz dzięki za to, że wysłuchaliście ten kawałek i życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło, hej.